W tym roku mogłoby się wydawać, że poznańskie targi budowlane zorganizowano na ulicach miasta. Nic bardziej mylnego. To prawdziwy plac budowy. Jedyne takie miejsce, gdzie na małej przestrzeni pracuje tyle ciężkiego sprzętu. To niezła gratka dla fanów remontów, ale też okazja dla fotografów. Do każdej sesji zawsze warto się odpowiednio przygotować. Przydałby się model. O, ten jest niezły. Drobne poprawki. Teraz idealnie wtopi się w tłum. Tak zamaskowani możemy podziwiać cuda techniki i uwiecznić co ciekawsze egzemplarze. Jeśli nie masz modela, to oczywiście same koparki też będą wdzięcznym tematem. Można też zatrudnić statystów. Poprosiłem tych panów. Zgodzili się bez marudzenia. Łapcie za aparaty i do Poznania. Koparki nie będą stały tu wiecznie. Amatorom i zawodowcom życzę udanych kadrów.